Już w pierwszym wyścigu sezonu Roman Biliński staje na podium w Formule 3. W Formule 1 McLaren jednak będzie dominował. Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E1 GoKart. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta APL. Spotykamy się tuż po kwalifikacjach Formuły 1, ale zacznijmy od tego, co się działo w nocy. O 1:15 ruszył wyścig sprinterski Formuły 3. Roman Biliński, polski kierowca startujący z polską licencją, startował do niego z miejsca trzeciego. No i trzeba powiedzieć, że był to start naprawdę świetny. Sama reakcja na światła była znakomita i już na pierwszych metrach Roman gdzieś tam próbował zbliżyć się do pierwszej dwójki i znaleźć sobie dobre miejsce do ataku. Niestety ta walcząca pierwsza dwójka mocno się ze sobą starła. Zwolnili obaj, Roman musiał przyhamować, przez co kierowcy, którzy byli za nim, wyprzedzili go. Dwóch dokładnie kierowców, Roman spada w pierwszym zakręcie na miejsce piąte. Co robi potem? Świetnym, bardzo zdecydowanym, można by powiedzieć nawet agresywnym, a na pewno odważnym manewrem odbiera te dwie pozycje, wyprzedza dwóch kierowców w jednym zakręcie i wpada na trzecie miejsce. Jedzie jako trzeci, pierwsza piątka jest bardzo blisko siebie i cały czas Roman Biliński jest gdzieś w walce. No o miejsce nawet pierwsze można by gdzieś tam szukać szansy w tym, że pierwsza dwójka cały czas ze sobą walczyła. No niestety, samochody bezpieczeństwa, najpierw wirtualna neutralizacja, potem pełna neutralizacja pokrzyżowały plany Romanowi, ale z drugiej strony zapewniły mu trzecie miejsce. W pierwszym wyścigu w Formule 3 Roman Biliński zdobywa podium. Znakomita sprawa. Pamiętamy na dwa ostatnie sezony, gdy nasi kierowcy jeździli w Formule 3 i zazwyczaj wyścigi, no towarzyszyło nam w tych wyścigach rozczarowanie. Tylko dwukrotnie, raz Piotrowi Wiśnickiemu, raz Kacprowi Sztuce udało się zdobyć punkty, piąte miejsca dokładnie. Wcześniej było jeszcze, gdy ta Formuła 3 była zupełnie czymś innym, było jeszcze piąte miejsce Artura Janosza. Tak czy inaczej, znakomity występ Romana Bilińskiego. Romana, który przecież 8 miesięcy temu w wypadku samochodowym poważnie ucierpiał. Miał złamane dwa kręgi, nie miał czucia w nodze, nie wiadomo było, czy w ogóle wróci do sportu. Bardzo ciężka rehabilitacja, determinacja, no i chęć pokazania, że na to, na co go, tego, na co go stać, sprawiły, że jest dzisiaj zdobywcą podium w Formule 3. Rewelacyjna sprawa. Roman Biliński w 2020 roku przeszedł do single-seaterów, jeździł w brytyjskiej Formule 4, tam zdobywał podia, już w sierpniu zdobył pierwsze podium, następnie wygrywał wyścigi, potem poszedł do GB3, w GB3 wtedy to jeszcze była brytyjska Formuła 3, wygrywał wyścigi, potem poszedł do serii Freka, w której jeździł 3 sezony i tam były pole position, były podia, wygrał też wyścig, wygrał też sezon FROC, czyli Formula Regional Oceania Championship, no i teraz jest w Formule 3 i radzi sobie naprawdę znakomicie. Wielkie brawa, jest podium, on sam Napisał też na Instagramie, że pierwszy wyścig sezonu, pierwsze podium, nie mogło być lepiej. Wielkie brawa dla niego. Miło patrzeć na wstawki Formuły 3, która pokazuje nam polską flagę, pierwsze podium Roman Biliński. No i wielkie brawa. Przed Romanem dzisiaj o godzinie 23, w sobotę o godzinie 23 wyścig główny, do którego ruszy z 10 miejsca. Tam też może powalczyć o punkty. Tych punktów za wyścig sprinterski dostał 8. Znacznie wyższa pula będzie do zgarnięcia w wyścigu głównym. Zachęcam do oglądania na Powrót Roberta Apel, do śledzenia na Powrót Roberta Apel. Super, super zaczął się ten weekend dla nas, a potem no, było jeszcze lepiej, bo były duże emocje związane z Formułą 1, z kwalifikacjami Formuły 1. Nie spodziewaliśmy się innego wyniku niż gdzieś tam pierwsze, drugie miejsce McLarena, ale wraz z tym, jak ta sesja przebiegała, McLaren wcale nie wyglądał na najszybszy. Red Bull był wysoko, Red Bull mówię Max Verstappen, gdzieś tam Ferrari też, George Russell w Mercedesie się pokazywał, natomiast aż do ostatnich okrążeń nie było tego znaku, że rzeczywiście McLaren będzie tak dominował, jak to zapowiadali eksperci, czy jak mówił Helmut Marko, który mówił, że nawet mogą mieć sekundę czy pół sekundy do sekundy przewagi nad Red Bullem. No i dopiero na ostatnich finałowych okrążeniach zarówno Lando Norris, jak i Oscar Piastri odpalili po prostu. Oni wcześniej popełnili błędy na swoich okrążeniach, ale ostatecznie wytrzymali presję i pierwszy pole position sezonu 2025 wędruje do Lando Norrisa, który dość zdecydowanie, bo o 84 tysięczne sekundy w obecnej Formule 1 to dużo, pokonał Oscara Piastri, a za nimi no prawie 0,4 sekundy Max Verstappen. Max Verstappen, który ma pod sobą dość trudne auto, nie jest to auto najszybsze, ale to jest Max Verstappen, to jest gość, który nawet jeżeli będzie nie miał z górki, to i tak sobie poradzi, to i tak wywalczy drugi rząd i biorąc pod uwagę to, że jutro no niemal pewne są opady deszczu i pytanie tylko, jak one będą intensywne, czy będziemy mieli czekanie, aż tor wyschnie, czy będziemy jeździć w deszczu, to Max Verstappen jest jutro w tym deszczu faworytem do wygrania wyścigu, bo wiemy, jak to Lando Norris z deszczem ma, wiemy, że Oscar Piastri też dużego doświadczenia w tym deszczu nie ma i Max Verstappen na dzień dzisiejszy, na ten moment jest faworytem do wygrania tej rywalizacji, ale oczywiście o tym wszystkim przekonamy się jutro o godzinie 5, bo wtedy zaczyna się wyścig. Dalsze miejsca, George Russell zrobił swoje. Czwarte miejsce w Mercedesie, wygląda na to, że taki jest mniej więcej potencjał bolidu z Brackley. 4,5 dychy dostał od Lando Norrisa, ale to i tak jest niezły wynik, no bo wszyscy się spodziewali i to się rzeczywiście potwierdza, że McLaren dominuje. Na miejscu piątym sensacja, absolutna sensacja tych kwalifikacji, Yuki Tsunoda, który przyznał, że troszkę pomógł mu slipstream, który dostał od Lando Norrisa, ale też, że złożył magiczne okrążenie. No i spójrzcie, jak to teraz wygląda, przechodząc już bardziej do kierowców spod stajni, spod znaku Red Bulla. Verstappen trzeci, ok, Tsunoda na miejscu piątym, Hadjar na miejscu 11, a gdzie jest Liam Lawson? 18. Oczywiście były problemy, on też stracił troszkę ze względu na problemy techniczne, stracił troszkę czasu, no ale mimo wszystko Red Bullowi nie zależy na tym, żeby mieć Sergio Pereza 2.0, tylko trochę młodszego i z antypodów, tylko chodzi im o to, żeby tutaj było minimum Q2, a najlepiej Q3. Tego Q3 nie ma, a Yuki Tsunoda pokazuje się jestem Helmutowi Marko i udowadnia troszkę, czy może zwraca uwagę, że być może ta decyzja o puszczeniu właśnie Lawsona, a nie Tsunody do głównej ekipy była błędem zarządców Red Bulla. No ale tak czy inaczej, brawo Yuki, świetny wynik, oczywiście punkty są przyznawane dopiero jutro i musimy poczekać, bo Lawson też, no, biorąc pod uwagę to, że nie jeździł na tym torze nigdy, musi dostać pewną minimalną taryfę ulgową, no ale na 18 miejsce raczej nie aż taką. Na miejscu szóstym Alex Albon, wszyscy spodziewali się, że Williams będzie szybki, no i rzeczywiście Williams jest szybki, bo na miejscu 10 Carlos Sainz. Tutaj ten wewnętrzny pojedynek póki co na korzyść Alexa Albona, no ale widać, że jeżeli będą takie szalone wyścigi, które może się zdarzyć jutro, to Williams gdzieś może się nawet obok podium zakręcić. To jest znakomity wynik ekipy z Grove. Natomiast co się dzieje teraz? Mamy 7. i 8. miejsce, to są bolidy Ferrari. I czy już możemy pokazywać memy, że to miał być nasz rok, a nie jest nasz rok? No bo tak to wygląda, że Ferrari ma ogromną stratę. Leclerc stracił 6,5 dychy, a Hamilton 8, prawie 0,9 sekundy do zwycięzcy kwalifikacji. To jest bardzo dużo, to jest bardzo duża strata, bo przecież no, Ferrari wyglądało na drugą ekipę w stawce, natomiast oni chyba znowu budują, budują napięcie, a potem to wszystko niestety siada. To jest oczywiście pierwszy wyścig sezonu, to jest wyścig na mało reprezentatywnym torze, bo to jest obiekt taki nietypowy, natomiast widać, że strata Ferrari jest po prostu duża i jeżeli oni mówią, że spodziewali się być tam, gdzie są, no to nie jest to nic pozytywnego. Lewis Hamilton tylko pociesza się, że no spójrzcie, byłem bardzo blisko Charlesa, 0,2 sekundy, nieco ponad 0,2 sekundy do niego straciłem, więc w nowym bolidzie, jak się wszystkiego uczę, w nowym aucie, w nowym zespole, to jest naprawdę dobry wynik. Tak pociesza się Lewis Hamilton, ale trzeba powiedzieć, że ten wynik Ferrari jest po prostu dużym, dużym rozczarowaniem. Natomiast nie jest rozczarowaniem wynik Alpine, ponieważ Pierre Gasly na miejscu 9, a Jack Doohan na miejscu 14 i to gdyby nie miał skasowanego czasu, to może nawet byłby w Q3. Jack Doohan myślę, że dał radę, biorąc pod uwagę presję, jaka na nim ciąży w tych kwalifikacjach. Pierre Gasly oczywiście na swoim wysokim poziomie. Fernando Alonso, Lance Stroll, miejsce 12 i 13, tutaj raczej bez zaskoczeń, spodziewaliśmy się, że tu będzie słabo, jeżeli chodzi o Astona, natomiast myślę, że na plus trzeba zaliczyć postawę, na duży plus trzeba zaliczyć postawę kierowcy klasy B, jak to określił go Helmut Marko, czyli Gabriela Bortoleto. On miał nie mieć dużej prędkości, czystej prędkości, on miał być jakimś słabiakiem, natomiast on pokonuje Hülkenberga w kwalifikacjach i awansuje do Q2, coś, co nie udało się Lawsonowi czy Bearmanowi. Jeżeli chodzi o też rozczarowanie Andrea Kimi Antonelli, on tłumaczy się, że najechał na tarkę, na której było dużo żwiru i to sprawiło, że no niestety uszkodził podłogę i od razu stracił docisk i tak dalej, i tak dalej. No to trzeba było na tę tarkę nie wyjeżdżać. Andrea Kimi Antonelli po prostu dzisiaj te kwalifikacje zawalił. To jest gość, na którym też ciąży ogromna presja, bo jest hypowany przez Toto Wolffa I jeżeli ktoś go dzisiaj krytykuje, to chyba może mieć pretensje tylko do Toto Wolffa, który buduje na Antonellim zbyt dużą presję, tak mi się wydaje. Natomiast no, musi się jutro Kimi Andrea Antonelli poprawić, zwłaszcza że George Russell jest na miejscu czwartym. Rozczarowaniem też tej sesji jest Oliver Bearman, ale trzeba powiedzieć, że miał awarię skrzyni biegów. Co ciekawe, jeżeli to jest skrzynia i trzeba ją będzie wymieniać, to już w ten weekend, w pierwszy weekend sezonu ma wymienioną skrzynię biegów oraz cały silnik, bo po tych swoich przygodach, po tym uderzeniu w bandę musiał mieć wymienioną całą jednostkę napędową, czyli zaczyna z P20 ze słabym tempem, z przejechanymi 12 okrążeniami, tak, 12 okrążeniami przez cały weekend i jeszcze ze wszystkimi nowymi bebechami. Fatalny weekend Olivera Bearmana, no ale tu akurat chyba nie pomylił się Helmut Marko, który powiedział, że to jest kierowca, który jeździ zbyt ryzykownie. Ale to wszystko jest tylko pierwsza runda sezonu, a dopiero to są pierwsze kwalifikacje. Jutro ma padać, szanse na deszcz, no nie mówmy o szansach na deszcz, po prostu będzie padało. I jeżeli tak, to to wszystko, co dzisiaj powiedziałem, może się obrócić, może po prostu to się do góry nogami całkowicie zmienić i możemy mieć zupełnie inne wyniki. Będziemy na to czekać, będziemy obserwować, a ja zapraszam jeszcze dzisiaj wieczorem na relację live z wyścigu Formuły 3, a jutro od rana, od samego rana, od nocy wyścig Formuły 1. Miłego dnia, miłego weekendu i kibicujemy, trzymamy kciuki, oby to były duże emocje. Do zobaczenia. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek dla zasięgu. Wpiszcie w komentarzu, kto według Was wygra ten wyścig jutrzejszy. Czekam na Wasze opinie. Bardzo dziękuję za wspieranie kanału na Buycoffee, na Patronite, na Tipply i na YouTubie. I do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Cześć!